Siemanko, widzę, jak to jest z tej strony, który chcę pogadać. <clears throat> No, ogólnie będę kontynuował tę serię z Hulka Ultimate Destruction i jeszcze za niedługo zagram w jakieś inne gry. No w jakieś, no, inne gry na PlayStation, jeśli wiecie, o co chodzi. No bo święta idą i tam są prezenty. No, więc możecie się spodziewać innych gier za trochę niedługo na kanale. Prawdopodobnie jak będą ferie lub przerwy świątecznej w ogóle, to będę nagrywał te rzeczy. No. Trochę nie nagrywałem, dlatego że no miałem sprawy do załatwiania, nie miałem czasu, żebym nagrywał, nie chciało mi się. No, teraz chce mi się nagrywać, ale nie mam jakby w co grać. No. Możecie mi napisać, czy chcecie jakiś świąteczny specjal, czy może, nie wiem, czy może właśnie jakieś gry z PlayStation 4 wam się podobały, na przykład ten filmik z Multiversus, no. Możecie mi napisać, ale prawdopodobnie nie napiszecie, bo zawsze jak tak mówię, to nikt nie pisze. No. Chciałem po prostu rozjaśnić te sprawy, jak w ogóle to, no. Możecie się spodziewać, że za niedługo będą nowe filmiki. No, nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górze i tym jakimś, nie wiem, nie pamiętam, jak to się kończyło. Pa.